Okej, Jinx, kończymy już kąpiel. No dobrze, już kończę. I co robisz, Minx? Spłukiłam wodę. Jeszcze ręce muszę szybko umyć. Zakręcę jeszcze wodę. I zasłonię. Pół, kończymy. Dobrze, już. No to idziemy już spać. <laughs> Nie leż na podłodze, bo się przeziębisz. No dobrze, idziemy już spać. Jeszcze piżamki musicie założyć. Okej, już zakładamy. I co, idziecie już spać? Yy. Jinx, ty śpisz na dole, tak? Tak jest. Dobranoc, Jinx. Ach. Dobranoc, Minx. Gaszę światło. Jeszcze tylko y, za, zasłonię rolety. Okej, śpijcie dobrze. Łow, łow. Bagl, jeszcze ty. Dobranoc, Bagl. Śpij dobrze. Łow, łow. Ech, a co tak rano? <gasps> Jej, jest nowy dzień. Mogę wreszcie już wstać z łóżka. Jinx, wstajemy! Nowy dzień! Och, już wstaję. Bagl, wstajemy! Jest nowy dzień. Jejku, zawsze mamy tak dużo śniegu. Och. No dobra. Chodźcie, śniadanie! Jej! Ach, ja się tak bardzo cieszę. I się bardzo cieszymy, że bawimy się z przyjacielami z JMKit. Do zobaczenia!